I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Co tutaj się dzieje? Uwaga, uwaga, mamy wasabi do Tary, moi drodzy, mamy wasabi do Tary. Ojej, oj, widzowie, ale tutaj jest wstęp odcineczka, bo dopiero co, widzowie, zrobiłem sobie winka w prawym dolnym rogu, co zawsze mamy darmowe wasabi, widzowie, w sensie darmowe sushi do zdobycia. I widzowie, przez przypadek właśnie nie w odpowiednim czasie włączyłem nagrywanie, widzowie, ale myślę, że i tak lepiej tak niż w ogóle, widzowie, więc startujemy widzowie, z grubymi rzeczami, bo zobaczcie, mamy 9, widzowie, aż przedmiotów. Jeśli zobaczycie w prawym dolnym rogu, mamy aż 9, widzowie, przedmiotów, więc 9 przedmiotów będziemy odblokowywali sobie, widzowie. Może nowy skinek jakiś będzie, może coś, widzowie. Wy subujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem, widzowie. A jeśli chcecie oczywiście takich filmików więcej, widzowie, bo jeszcze przypomnę, że jesteśmy po 2K subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a żeby pomóc mi spełnić mój drogi krok, co chodzi o suby, czyli właśnie wbicie tych 2000 subskrypcji. A ja, widzowie, już po prostu nie przedłużam i zapraszam was wszystkich, moi drodzy, do oglądania. Nie no, jeszcze raz powiem wam, widzowie, mega emocje, ale dobra, już odblokujmy sobie, bo już mnie kusi, widzowie, 50 monetek. Zostało jeszcze 7 przedmiotów, niestety drugie 50 monetek, ja liczę, widzowie, tutaj na jakiegoś skinka, więc otwieramy sobie, widzowie, kolejny, tylko bądźcie ostrożni, widzowie, bo w każdym momencie może wypaść skinek, bo była świecąca siódemka i uwaga, uwaga, mamy drugie wasabi, było do Tary, a teraz będzie do Angelo, moi drodzy. Mamy do Angelo, przypominam oczywiście, że to jest moje drugie konto, bo jest wtorek, czyli zawsze we wtorki mamy odcinki z drugiego konta. Mamy, widzowie, wasabi do Angelo i jeszcze zostało nam, widzowie, 6 przedmiotów, jeszcze zostało nam 6 przedmiotów. Jeszcze może być jakiś skinek, chociaż liczyłem, że właśnie wypadnie nam teraz skinek, ale wypadło jeszcze mimo wszystko wasabi i mamy czwóreczkę, widzowie, świecąca czwórka, może teraz skinek. Trzymajcie kciuki, widzowie, ja liczę, że tutaj jakiś skinek będzie, niestety nie, niestety nie, ale mamy kolejne wasabi, trzecie super ostre, do baza, moi drodzy, do baza. Więc nie jest źle, nie jest źle, widzowie, nawet bym powiedział, że jest dobrze. Ja tam się, widzowie, giga, giga cieszę. I mamy to, widzowie, mamy Ash Shinobi, moi drodzy. Mamy kolejnego, w sensie nie kolejnego skinka, tylko pierwszego skinka w tym odcineczku, widzowie, ale i również pierwszego skinka, widzowie, właśnie z tego eventu. Ja się mega jaram, widzowie, mega się jaram. No i widzowie, dostaliśmy jeszcze ikonkę i odznakę, widzowie, do tego właśnie skinka. Mega, mega dużo, widzowie, się działo. No powiem wam, widzowie, że było ostro. 3 wasabi. No widzowie, mega, mega kozacko. Mega, mega kozacko. Ja jestem giga zadowolony. Do Angelo, widzowie, do Angelo. I taki fun fact, do Angelo również mam na głównym koncie, widzowie. Do Basa niestety na głównym koncie nie mam, ale widzowie, ja mam jeszcze do Tary. I do Tary, widzowie, nie pamiętam tak szczerze, czy mam na głównym koncie, czy nie.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale do Tary mam również skinka, widzowie, z tego nowego update'u. Właśnie tak jak tego Asha. Tutaj mam akurat do Asha dwa skinki, więc możemy sobie je wziąć, widzowie. Tutaj ustawię sobie jeszcze emotki, dobra, tak niech będą, myślę, że będzie dobrze. Ale zmienię sobie na razie na tego Asha, tego nowego, widzowie, Shinobi, żeby móc go przetestować. I teraz byśmy go przetestowali, tylko na Brawl Ballu jest słaba mapka. Mimo że lubię Brawl Balla, to jest słaba mapka, na nokaucie nie. No chyba to solo nam pozostaje, więc możemy chyba sobie zagrać to solo, moi drodzy. I zobaczymy, jak wyjdzie. No niestety mamy, widzowie, pierwszą moc, 0 pucharków, bez Star Powera, bez gadżeta, bez Geamsów. No może być lekki problem, może być lekko, widzowie, ciężko. Mimo że gramy na boty, to może być ciężko, no bo tak jak mówię, widzowie, mamy zaledwie pierwszą moc. No ale dobra, zbierzmy sobie tego Power Cube'a, widzowie. Zobaczymy, co z tego będzie. Zbierzmy sobie Power Cube'a, coś się długo, widzowie, się zbiera. No ale widzowie, najważniejsze, że go mamy. Mamy już, widzowie, drugiego, mamy już drugiego i już jest, widzowie, top 8, więc no coraz lepiej, coraz lepiej, widzowie, bo tak jak mówię, to nie będzie łatwy pojedynek na tym, widzowie, Ashu, gdyż ja też Asha nie ogarniam tak w 100%, a dwa, że mam go na pierwszej mocy bez niczego praktycznie, ale przejmujemy sobie mida, widzowie, przejmujemy sobie mida. Już mamy 3 Power Cube'y. Dobra, tam widzę, że jest Rosa. On ten fajnie jakby Finks się porobił, fajnie jakby ten Finks porobił tą Rosę. Dobra, porobili się, widzowie, nawzajem, więc sobie zgarniamy sobie, widzowie, te Power Cube'y. Już mamy je 8, tutaj mamy już 9. Tam mam nadzieję, że nikogo nie ma. Nie ma, widzowie, został, widzowie, ostatni przeciwnik. Mamy 9 Power Cube'ów, tam leży 10 Power Cube, więc za chwilkę możemy go sobie zebrać. Tylko szukam, widzowie, tego gostka, szukam tego gostka, który nam został. Nie widzę go, widzowie, nie widzę go. Jeśli wy widzicie, to dajcie znać w komentarzach. Sekunda, minuta i sekunda odcineczka. Stop. Ważna informacja. Jeśli jeszcze nie jesteście na moim Discordzie dla widzów, to macie link w opisie tego filmu oraz w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam do dalszego oglądania. Ale ja go, widzowie, serio nigdzie nie widzę. I gdzie on może być, widzowie? Gdzie on może być? O, tam jest, widzowie, tam jest. W prawym dolnym rogu, w prawym dolnym rogu. Idziemy sobie do niego. Powinniśmy porobić tego Draco, widzowie. On ma jednego Power Cube'a, nie ma ulta. My 10 Power Cube'ów z ultem. Mimo że on skoczył, widzowie, to powinno być serio free dla nas. One shot, two shot i jeszcze free shot. No i mamy to, widzowie. Mamy to top 1.
Ja jestem zadowolony, skinek przetestowany, widzowie, mega fajny. Jeszcze jakąś misję udało nam się zrobić, 10 pucharków wpadło na nasze konto. Okej, widzowie, teraz znajdźmy sobie Tarę, bo w sumie tego skinka też byśmy mogli przetestować, bo tak jak sobie pomyślałem, że dwa skinki z nowego update'u, widzowie, myślę, że do przetestowania mogą być. Skoro przetestowaliśmy, widzowie, tego Asha, to dlaczego mielibyśmy nie przetestować tej Tary? Myślę, że Tara też będzie giga w porządku do przetestowania, bo ja właśnie jak odblokowałem tego Asha, to zapomniałem. Ja myślałem, że to jest pierwszy skinek z nowego update'u na tym koncie, ale jednak mi się pomyliło, widzowie, jednak mi się pomyliło. Miałem jeszcze Tarę, no i właśnie ją sobie przetestujemy, widzowie, właśnie ją sobie przetestujemy. Mam przynajmniej do niej gadżet, widzowie, mam przynajmniej do niej gadżet i chyba 10. moc. Tak mi się wydaje, że mam na niej 10. moc, więc tutaj powinno być, widzowie, dużo łatwiej niż na tym Ashu, ale jak wyjdzie, to zobaczymy, jak wyjdzie, to zobaczymy, moi drodzy, bo tutaj widzimy tego El Primosa i 8-bita, nie co? Co tu się stało, widzowie? Dobra, nie widzieliście tego, nie widzieliście tego, widzowie. Nie widzieliście tego, 4 pucharki wbite, w sumie 7900 pucharków, widzowie. Zostało nam równe 100 pucharków, widzowie, do 8000. Do 8000 nam zostało 100 pucharków, widzowie, na tym koncie. Więc mega, mega kozacko, mega, mega kozacko. Tutaj odbierzemy sobie jeszcze Star Dropa i monetki. Ja wam będę dziękował, widzowie, za ten odcineczek. Pamiętajcie, subujcie, łapkujcie, komentujcie. Trzymajcie się, widzowie, do następnego. Jeszcze wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod filmem. Ja wam dziękuję za obejrzenie, widzowie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!